Niezbędne dla Polski i one nie muszą współzawodniczyć z innymi projektami, aby zostać dofinansowane. Muszą spełnić określone warunki i już. W Państwa przypadku, jako że nie znaleźliście się Państwo na tej liście, jedyną drogą była droga konkursowa. I tutaj muszę przyznać, że wykazaliście Państwo wielką przezornością i rozsądkiem, jako że Państwo nie wystartowaliście w pierwszym konkursie, który był ogłoszony rok temu w maju, tylko to był kolejny konkurs. To świadczyło o dużej rozwadze i rozsądku, ponieważ w momencie, kiedy nie wszystko jest gotowe, a ktoś próbuje składać wnioski niepełne, nie do końca przygotowane, to po prostu no, jest to potem bardzo źle oceniane. W Państwa przypadku dopracowaliście wniosek do końca i wtedy dopiero go złożyliście. Proszę Państwa, chciałbym jeszcze ewentualnie w sekundę powiedzieć, jaka jest sytuacja. Aha, już widzimy, co się dzieje. No proszę Państwa, no to może taki krótki skrót, mały skrót. To jest główny cel. To jest cel, wokół tego celu z powrotem. <clears throat> Strzałka na...
Niech pan kontynuuje, panie Witku.
O, główny cel, proszę Państwa. To wokół tego kręci się całe 27, 37 milionów euro. Możemy jechać dalej. Kwota 37,9 plus 10 krajowej. Następnie to są te dwie osi priorytetowe, którymi zajmuje się Wojewódzki Fundusz. Jest to gospodarka wodno-ściekowa do 15 tysięcy RLM. Tylko i wyłącznie, proszę zauważyć, że to jest przeznaczone, pieniądze są tylko dla miast, dla aglomeracji, które są większe od 15 tysięcy mieszkańców. I drugi projekt, gospodarka wodna, tym zajmuje się Wojewódzki Fundusz. Państwo skorzystacie z pierwszej osi priorytetowej. Dalej. To są dwa projekty indywidualne, które nasz fundusz, tak chcemy się sobie pochwalić w tym momencie. Zajmujemy się takimi dwoma projektami indywidualnymi. Jeden to jest Sosnowiec, gospodarka odpadami, a drugi to jest potężny projekt za 1 200 000 złotych, budowa spalarni dla miast tutaj Górnośląskiego Związku Metropolitalnego. Proszę Państwa, podsumowanie konkursów w Polsce. Państwo są tam ukryci. 5 konkursów dla pierwszej osi priorytetowej zostało ogłoszonych, 320 wniosków złożono. W przypadku drugiej osi priorytetowej 33. Możemy jechać dalej, bo to jest nieistotne. O, nasz fundusz. Proszę Państwa, jak Państwo myślą, mało czy dużo? To jest to, co zostało złożone do naszego funduszu w Katowicach. To jest efekt współpracy, pracy z gminami, z samorządami. Pierwszy konkurs 8, 2, to jest ilość wniosków. Drugi konkurs 6, trzeci konkurs 4, 3, 1, razem 22. Dużo, mało. Jedziemy dalej i wszystko będzie jasne. Proszę. Proszę Państwa, tak wygląda Polska.
Państwo są tam w tym piątym od końca słupku, gdzie jest województwo śląskie. 17 wniosków złożono do naszego funduszu w naszym województwie, przepraszam. Nie wiem. 18 wniosków, tylko jeden więcej został złożony w Małopolsce. A to są wyniki finansowe. Dotacje, o które wnioskują gminy naszego, może podmioty, beneficjenci, bo tam są również przedsiębiorstwa, tak jak państwo, to sumaryczna dotacja sięga 1 500 000 000. Drugie województwo małopolskie, które miało jeden wniosek więcej, ma dotację sumaryczną rzędu 964. Czuję się trochę jak na takim wiecu, gdzie mogę się chwalić osiągnięciami, ale to nie jest moja zasługa, to jest zasługa beneficjentów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No więc chyba przed tym, zanim przejdziemy do tej podstawowej, najważniejszej części sesji uroczystości, jeszcze chciałem serdecznie podziękować za zaangażowanie, przepraszam, to jest moja pomyłka, pracowników PGK-u, którzy tutaj w takiej liczbie są na sali. Naprawdę to jest wasza firma i to też jest olbrzymi wasz sukces. Dziękuję bardzo za przyjście. Proszę, panie prezes.
Panie Przewodniczący, drodzy goście, na czele z panią prezes Gabrielą Lenartowicz, wszyscy obecni tutaj na sali mieszkańcy Łazisk oraz pracownicy przedsiębiorstwa i wszystkich tych, którzy tutaj nie wymieniłem, a zaszczycili swoimi osobami i swoją obecnością naszą dzisiejszą uroczystość. Co prawda nie miałem w tym miejscu występować, ale myślę, że skorzystam z okazji i podziękuję wszystkim. Przede wszystkim Radzie Miasta, która od samego początku uznawała to zadanie za ważne dla mieszkańców. To dzięki Wam, radni, na czele z burmistrzem, który nikt inny jak on posiadał od samego początku społeczny mandat, został wybrany w wyborach bezpośrednich i od samego początku ta inwestycja była dla niego czymś priorytetowym, co nam, pracownikom przedsiębiorstwa, co zarządowi spółki dawało wiatr w plecy i umożliwiło to, że mogliśmy spokojnie pracować, przygotować, jak tutaj mile zostało powiedziane, jak najlepszy projekt. Bez waszej determinacji nam byłoby ciężko, a i osiągnięcie efektu nie byłoby wcale takie pewne. Nie sposób tutaj podkreślić i podziękować Przedstawicielom i w ogóle wszystkim pracownikom Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Podczas tej naszej współpracy, która trwa ponad półtorej roku, doświadczyliśmy jako PGK i jako jednostka realizująca projekt z ich strony cały czas samych elementów, które świadczyły o tym, że nasz projekt był również ich projektem, że był naszym wspólnym projektem. To pracownicy Wojewódzkiego Funduszu na czele z zarządem służyli nam zawsze dobrą radą, krytyczną uwagą, a nawet napomnieniem wtedy, kiedy było coś źle przygotowane. Prawdziwego przyjaciela poznaje się wtedy, kiedy umie on wskazać zagrożenia. To, że ten projekt w sumie tak szybko uzyskał potwierdzenie dofinansowania, to nasza wspólna zasługa. To przejaw efektywności kompetentnych władz funduszu. Świadczy to o tym, że władze Wojewódzkiego Funduszu potrafią w sposób skuteczny i efektywny wpływać na działania beneficjentów i myślę, że instytucja, którą reprezentują, można nazwać, będzie i jest wiodącą, jeśli chodzi o pozyskiwanie i wdrażanie programów unijnych i wdrażanie niezbędnych chociażby w zakresie ochrony środowiska inwestycji. Jestem bardzo dumny z tej współpracy i bardzo, bardzo Wam dziękuję. Muszę podziękować również Radzie Nadzorczej spółki, która cały czas monitorowała proces aplikacyjny i również jej uwagi nieraz ustrzegły nas przed błędami i pozwalały na pozytywne działania. Ta dzisiejsza uroczystość nie jest, jak tutaj zostało powiedziane, jakimś elementem czy wiecu, czy kampanii przedwyborczej. Jest roboczym spotkaniem, jest zamknięciem pewnego etapu, który również mógł zostać zrealizowany dzięki życzliwości ościennych urzędów miast, zwłaszcza Orzesza, Wyr, Gostyni, a także Starostwa Powiatowego w Mikołowie. Naprawdę osoby, które kierują tymi urzędami, cały czas w sposób priorytetowy traktowały naszą inwestycję, co przy różnego rodzaju uzyskiwanych opiniach, zgodach, pozwoleniach pozwalało na tak szybkie procedowanie. Tam, gdzie był miesiąc, u nich trwało to 2-3 dni. Dziękuję również powiatowemu inspektorowi sanitarnemu z tych, tam naprawdę wiele spraw trzeba było z nimi uzgadniać i tutaj zawsze wychodzili na